Dwa razy w tygodniu świetlica wiejska w Sosnówce zamienia się w salę balową, a to za sprawą zespołu tańca dawnego Dworzanie. Dwunastu seniorów z Karkonoszy od pół roku wylewa siódme poty, by potem jak z płatka zatańczyć Magota, Indian Queen czy Summer's Day. Tańce barokowe nie należą do łatwych.
One są wszystkie prawie że podobne, bo tańczy się w czwórkach, czyli są jedynki, dwójki i przeważnie wszystkie tańce barokowe polegają na tym, że właśnie tworzy się czwóreczkę i tańczy się po kwadracie.
Na pewno trzeba mieć w sobie pewne zacięcie, ponieważ na początku, jak żeśmy pierwsze lekcje zaczęli tutaj <laughs> pobierać od szefów, no to już był taki moment, że nie, my nie damy rady. To jest niemożliwe, żeby zapamiętać te wszystkie sekwencje.
A jednak w swoim repertuarze mają już dziesięć tańców barokowych, a także polonezy tańczone na cztery i w duecie. Za każdym razem, gdy się pojawiają, stają się sensacją. Także ze względu na stroje, które pomysłodawczyni zespołu szyje samodzielnie.
Na sto procent muszą być materiały no najlepiej y, takie dawne, czyli bawełna, len, jedwab. Jest halka, jest, jest rogówka, to są takie kosze i na tych koszach jest spódnica, halka i ta suknia wierzchnia.
Próby to nie tylko intensywnie spędzony czas, to także powrót do dziecięcych pasji.
Jako dziecko kiedyś też tańczyłam w tańcach ludowych i w tańcach towarzyskich i dlatego chciałam po prostu w wieku już emerytalnym właśnie brać udział w tańcach y, barokowych.
Jest, jest wspaniale. Wydaje mi się, że no naprawdę polecam to, żeby nie siedzieć w domu popołudniami i tylko przyjść i, już, i, i się poruszać nawet, bo czasami tutaj poty wylewamy, to trzeba przyznać.
Dworzanie intensywnie przygotowują się do zbliżających się wakacyjnych pokazów. Wystąpią dwa razy w powiecie karkonoskim, w Zgorzelcu, a także na balu rekonstrukcyjnym.